Witam wszystkich. Mam na imię Alicja. Jestem szczęśliwą żoną jednego męża i mamą pięciorga dzieci. Jesteśmy w małżeństwie od trzydziestu pięciu lat. Ja pochodzę z rodziny tradycyjnej, katolickiej. Chodziliśmy do kościoła, na rekolekcje, do spowiedzi. Święta były, Boże Narodzenie, Wielkanoc. Mój tato tylko pracował, mama była w domu, gospodynią domową. Było dużo ciepła, dużo miłości. Mimo to jednak nie przekazali nam mi tej wiary, mocnej wiary w Pana Boga i zaufania Jemu. Potem, kiedy poznałam mojego męża, za, mm, zakochaliśmy się, pobraliśmy się, było dużo marzeń, aby spełniły się nam nasze plany, każdy miał swoje, ale niestety tak się nie stało, ponieważ moje małżeństwo i męża to było zderzenie dwóch światów. Ja z rodziny spokojnej, pełnej miłości zderzyłam się z człowiekiem, który był bardzo zraniony przez swojego ojca. Także było dużo kłótni, dużo nerwów w naszym małżeństwie, płaczu. Ja byłam obciążona dziećmi, bo kiedy urodziło się pierwsze dziecko, potem zaraz drugo, drugie, to wszystko spadło na mnie. Mąż pracował, tylko ja wstawałam po nocach, karmiłam, gotowałam, sprzątałam. Mąż nie pomagał mi. On chodził do pracy i potem często wypływał gdzieś na ryby, żeby odpocząć, bo mówił, że pracuje i on potrzebuje odpoczynku. Nie rozumiał tego, nie widział, jak ja się męczyłam i po prostu ja myślałam, że jestem ofiarą, ofiarą tego małżeństwa. E, chciałam, żeby mi pomagał, to były kłótnie, były krzyki. E, byłam obarczona obowiązkami. Mimo to, że chodziliśmy do kościoła w niedzielę, to jednak żyliśmy obok Boga. On nie był z nami. Każdy z nas miało swoje racje, swoje wyjście. Zaczęliśmy szukać radości wśród na-, naszych przyjaciół, kolegów, koleżanek. E, towarzystwo, papierosy, alkohol, zabawy. Co sobotę spotykaliśmy się, żeby wypić. E, I szukałam jakby, mm, takiego odpoczynku od tych codziennych zajęć, takiego wyrwania się w alkoholu.
Mimo to jednak nie nastąpiła żadna poprawa między nami, bo ścieraliśmy się strasznie. Nawet do tego stopnia, że jedno i drugie wyganiało się z domu. Padały różne słowa, przekleństwa. Słyszały to dzieci, widziały to dzieci, jak nie było zgody, nie było modlitwy, nie było wiary. Bóg to był tylko jakiś na obraz, obrazku w kościele i tyle. Nawet był taki moment, kiedy udało nam się we dwoje wyjechać do Ameryki. Zostawiłam wtedy Andrzejka i Dorotkę z moją teściową, z teściem. Zajmowali się nimi przez rok. I nawet w tej Ameryce, pracując po szesnaście godzin, za-, zarabialiśmy niemałe pieniądze i miałam taką nadzieję, że to, że będziemy mieć pieniądze, że coś, jakiś biznes rozkręcimy, oj, to się wszystko ułoży. To nie było prawdą. Kłóciliśmy się nadal. No życie, nie, nie dało się żyć na każdym kroku. Były sprzeczki, były po prostu takie godziny, w których no chciałam wyjść z domu, uciec i już nigdy nie wrócić. Zaczęłam się modlić do Matki Bożej. Po prowa-, po powrocie ze Stanów Zjednoczonych otworzyliśmy swój sklep spożywczy. Ja modliłam się trochę na różańcu, ale to nie było takie, nie było to wtedy u mnie taka wiara mocna. Ale prosiłam Matkę Bożą. Wieczorami przychodziły do mnie myśli przed snem, kiedy płakałam po każdym dniu i przychodził do mnie Pan Jezus. To było tak, że rozważałam Jego drogę krzyżową i widziałam, że On tak cierpi, ja nie mam aż tak wielkiego cierpienia. Oczywiście było zapewnienie jedzenia, mieszkania, mieliśmy sklep, ale to, co działo się w środku, to było życie bez Boga, życie pełne piekła, żadnego pokoju, żadnej miłości, tylko ciągle kłótnie, ciągłe jakieś takie zachodzenie sobie, kto jest mądrzejszy. Ja też nie miałam takiej wiary, żeby całkowicie oddać to Bogu. Będąc w trzeciej ciąży, sprzedawałam w sklepie i tam doszło do takiego, był taki moment, który bardzo pamiętam, doszło do takiego apogeum, bo stałam za ladą, w wysokiej ciąży byłam wtedy, mąż przywiózł towar i ciastka, to pamiętam. Zostawił mi te ciastka i pojechał jeszcze na giełdę.
I ja już sprzedawałam, też nie wiedziałam, w jakiej cenie sprzedawać i sprzedałam po zaniżonej cenie parę tych ciastek. Kiedy on przyjechał i dowiedział się, że ja tak potrafiłam sprzedać, że za takie tanie pieniądze i na cały głos darł się w sklepie, nie było nikogo, ale tak głośno krzyczał na mnie, że nie mogłam tego wytrzymać. Wyszłam szybko, trzasnęłam drzwiami i szłam przed siebie i płakałam. Byłam w stanie błogosławionym i to też jakby mną jeszcze bardziej te nerwy rzucały i płacz, i smutek, i żal. Nie wiem, co to było, ale szłam drogą, wyszłam z okolicy miasta i taką dróżką nad rzekę, nad San, która płynie właśnie w moich okolicach. I szłam i po drodze mówiłam zdrowaś Mario w koło, zdrowaś Mario. Yy, ale przychodziły też myśli, po co ja mam tak dalej żyć i co z tego, że ja mam co jeść, w co się ubrać, jak, jak my się ciągle kłócimy, ciągle wyganiamy i to nie może być tak dalej do wytrzymania. I postanowiłam, nie, ja popłynę po prostu w tej rzece, koniec, to się zakończy, będę wreszcie wolna. I wiecie co? I szłam tak dalej i zobaczyłam, że jest wejście takie, zejście jakby nad wodę. Postanowiłam tam pójść, ale idąc patrzę, słyszę jakieś krzyki, jakieś głosy i zobaczyłam grupę pijaków, jak to można powiedzieć. Grupę pijaków, którzy pili alkohol i wiecie co? To oni mi <laughs> uratowali życie, tak po ludzku powiedziawszy, w pierwszym jakby myśleniu, bo tak naprawdę to była Matka Boża, wiem teraz to. Ale ja się ich przestraszyłam i cofnęłam się, ale jakby było tam pusto, ja bym tam poszła i popłynęła pewnie. Cofnęłam się, popłakałam się i wróciłam spokojnie do domu. E, nazajutrz jakoś tam, jakoś tam to przeszło, może się pogodziliśmy, już nie pamiętam, ale znowu poszłam do sklepu i kolejne dni pomagałam sprzedając towar. Do sklepu przychodziła pewna osoba z trzeciego zakonu franciszkańskiego. Była to pani Danusia. Przychodziła codziennie, ona była biedną osobą i zawsze prosiła coś, żeby jej dać, czy tam na kredyt sprzedać, ale większość to dawaliśmy jej jedzenie. I ona, stojąc w sklepie, jak nie było ludzi, opowiadała mi o ojcu Pio, opowiadała o cudach, o Panu Jezusie, otóż o to, że jest i że pomaga wszystkim. No ja to tak słuchałam jak jakieś baśni, bajki i tak sobie mówimy z mężem, no niegroźna ta kobieta, może coś tam w głowie ma, ale te jej opowieści są dość ciekawe. I ona mi właśnie podała tą książeczkę.
Nowenna do Ojca Pio, różaniec, specjalne modlitwy, nie różaniec, tylko koronka do Ojca Pio. Podała mi życiorys i ona mówi, że on bardzo wstawia się w trudnych sytuacjach, w trudnych przypadkach i pomaga wielu ludziom. No ja to wzięłam i sobie myślę, no nie zaszkodzi, ale tak, ja zacznę się do niego modlić, to jest jakieś wyjście. I tak było. Też y, zaczęłam odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia i to pani Danusia mi ją pokazała. Jeszcze o niej nie było wiadomo, jeszcze nie była zatwierdzona, mało kto o niej słyszał, ale ona już to przyniosła i mówi, że w kręgach takich wspólnot zaczynają odmawiać tą, y, tą właśnie koronkę. No i też sobie wieczorem odmawiałam, czy w sklepie, jak nie było ludzi. I razem z mężem zapisaliśmy się na jazdę konną. I jeździliśmy na koniach co drugą sobotę, czy co sobotę, ja już nie pamiętam do tej, do tej chwili, ale to było tak, że pewnego razu wybraliśmy się na te konie i pocałowaliśmy w środku lasu. I tak się stało, że ja lewą nogą uderzyłam w drzewo, spadłam, nastąpiło wylanie krwi do kolan, do kolana. Nie mogłam stanąć na tą nogę. Zaraz pojechaliśmy do domu, ale już w nocy miałam tak wielki ból, że wylądowałam w szpitalu, założono mi gips na całą nogę. I to się tak stało dwa tygodnie przed Sylwestrem. Mieliśmy bilety kupione na Sylwestra i byłam w sklepie, pani Danusia mi dała obrazek Ojca Pio i mówiła: włóż sobie dziecko za kolano, jeżeli chcecie iść na ten Sylwester, to módl się do Ojca Pio, on czyni cuda. I oczywiście tydzień przed Sylwestrem, no mamy bilety, jak to nie pójść, no ty w gipsie noga i tak dalej. E, pff, oczywiście mąż domowym sposobem <laughs> zdjął mi ten gips. Ja zawinęłam nogę bandażem, ale ja nie mogłam stanąć. Po prostu miałam jak z waty tą nogę. Mówię, jak my pójdziemy? Ale dobrze, przesiedzę sobie, ty potańczysz, a ja przesiedzę sobie przy stole. Ale za ten bandaż y, włożyłam obrazek Ojca Pio. Poszliśmy ze znajomymi na tego Sylwestra i powiem wam, że już czułam, że coś się dzieje.
Siedziałam, siedziałam, w pewnym momencie mąż mówi, chodź, spróbuj się chociaż pokiwać, no tak będziesz siedzieć, a ja się będę bawił. No dobrze, zatańczyłam i tańczę i po prostu ja nie czuję żadnego bólu. Tańczymy, wywijasy, zakrętasy, było cudownie, ja nie czułam żadnego bólu. Wtedy pamiętam, my niedużo wypiliśmy alkoholu. Lampka szampana, lampka wina i to nie było wiele. Oczywiście y, dzieci były w domu. Y, kiedy wróciliśmy nad ranem ze Sylwestra, położyłam się i mąż i coś dziwnego zaczęło się dziać. Ja czułam niedobrze, drżenie rąk, coś się działo, tak jakby zatrucie. Mąż tak samo mówi, wiesz co, jest mi niedobrze, ja się bardzo źle czuję, co się ze mną dzieje. Zadzwonił na pogotowie i zapytał, czy, e, czy z tego Sylwestra z Domu Kultury były jakieś zgłoszenia zatrucia. No pani mówi, że nie, absolutnie, może żeście za dużo wypili. No nie, nie wypiliśmy. I to było cały czas do południa, w Nowy Rok. Święto Matki Bożej Rodzicielki. Dwunasta godzina, ja chodzę, drżę, blada, sina, mąż tak samo, coś dziwnego się z nami dzieje. A dzieci, o dziwo, siedziały w pokoju. Dorotka wtedy z, z, zajmowała się młodszym synem naszym. Nie wychodziły, one jadły ciastka, coś tam sobie robiły, piły, widziały, że coś z nami się złego dzieje. O godzinie piętnastej, punkt o godzinie piętnastej, dzwoni telefon. W tym momencie mój mąż był w drugim pokoju i leżał na wersalce i stękał. Ale kiedy zadzwonił telefon, była to moja mamo, mama. I pyta się, jak tam było na Sylwestrze. I ja trzymam słuchawkę i patrzę, w tym momencie wielkie, taki promień słońca zaświecił do lustra, bo miałam lustro w przedpokoju i telefon. Ja mówię, wiesz co, mamusia, się tak bardzo źle czułam, nie wiem, co się działo, po prostu takie uczucie, że wolałabym umrzeć. To coś dziwnego pierwszy raz w życiu, ale kiedy teraz zadzwoniłaś, mówię, jakie słonko zaświeciło, jasno się zrobiło w domu i wiesz co, już mi to przeszło. I zaczęłam z nią rozmawiać, ale słyszę, że mój mąż płacze w drugim pokoju. Ja mówię do mamy, wiesz co, mamo, chyba mój, mój, mój Robek to chyba zwariował, bo obydwoje się źle czujemy, a on płacze jak małe dziecko. I mama <laughs> zaczęła się śmiać i mówi, no nie wiem, co to się z wami dzieje. Odłożyłam słuchawkę I zaczęłam jeść obiad, zaglądałam zaraz do dzieci, co się dzieje i chodzę po domu, zaczęłam im przygrzewać też rosół i siadłam i ten, i patrzę, a, a Robek poszedł do, do łazienki, płacze, wyciera się i mówi, teraz nie, nie chcę z wami rozmawiać, ale wieczorem muszę wam powiedzieć ważną rzecz. Poczekaliśmy do wieczora i wieczorem zebraliśmy się wszyscy w pokoju i mąż uklęknął przed nami. Przeprosił nas wszystkich i prosił o przebaczenie, że był niedobrym człowiekiem, że rozmawiał z Bogiem wtedy, kiedy płakał. Bóg otworzył jego serce i powiedział mu, że miał z kamienia, miał takie odczucie. Nie wiedziałam, co, ma, co miałam powiedzieć, zatkało mnie. Też wszyscy płakaliśmy. Brał dzieci po kolei i przytulał do siebie, przepraszał ich, że na nich krzyczał. Tak mąż przepraszał za brak miłości. Pomału zaczęliśmy wkraczać w inną rzeczywistość. Otworzyliśmy oboje Bogu drzwi do naszych serc. To było dzieło też ojca Pio, który stał się naszym rodzinnym opiekunem. Weszliśmy do wspólnoty, wtedy to była oaza rodzin, weszliśmy oboje i tam w tej oazie poznaliśmy przepiękne małżeństwa. Zaczęliśmy chodzić regularnie do spowiedzi, do Komunii Świętej. Modliliśmy się z dziećmi na różańcu codziennie, modlitwa rodzinna. Chcieliśmy pokazać dzieciom, jak wiele cudów czyni Bóg w różnych miejscach, tam gdzie się objawiał. Jeździliśmy, pielgrzymowaliśmy, byliśmy również w Rzymie, w Częstochowie, w Licheniu, Niepokalanowie i wielu innych miejscach. Oddaliśmy swoje życie Panu Jezusowi. On stał się dla nas jedynym Zbawicielem. I obecnie jesteśmy we wspólnocie Szkoły Nowej Ewangelizacji. To jest cudowna wspólnota, gdzie możemy odkrywać swoje talenty, charyzmaty, możemy posługiwać dla innych. Życie jest szczęśliwe, mimo że nieraz są jakieś problemy, ale one są malutkie. Bo z Bogiem zwyciężamy wszystko, spełnia, Bóg spełnia nasze marzenia. Nawet nie wiedziałam, że przynosi nam tak wielkie prezenty. Jesteśmy szczęśliwą rodziną i to, co kiedyś było, zakopaliśmy. Bo tylko On, tylko Pan Jezus Jest jedynym Zbawicielem, ratownikiem, przyjacielem, lekarzem, jedyną miłością. Wystarczy uwierzyć, wystarczy zawrócić ze złej drogi, bo On ma moc. On ma wielką moc. Dziękuję.